Metroid to marka kultowa, mająca dwie główne serie, czyli platformowy prekursor oraz trójwymiarowe Prime, do dzisiaj królują w wielu segmentach popularności. W tym materiale skupimy się na temacie odsłon 2D. W oczekiwaniu na kolejne części z tej perspektywy chciałbym przedstawić Wam kilka alternatyw, które sterowaniem, klimatem i miejscem akcji nawiązują do futurystycznego uniwersum Samus. Zaprezentuję Wam gry, które zostały już wydane, a na koniec przedstawię produkcje, które pojawić się mają w przyszłości. Mam nadzieję, że każdy z Was znajdzie coś ciekawego dla swoich osobistych preferencji. Zapraszam. Na początek absolutny pewniak i gra, która w kręgu fanów Metroidvania stała się już kultowa. Przedstawiam Wam obie części Axiom Verge, przy czym chcę zaznaczyć, że obie gry różnią się od siebie znacząco. Pierwsza część z oprawą graficzną stylizowaną na 8-bitowe produkcje prezentuje grę z szybką akcją i dużą zręcznością. Dwójka jednak poza oprawą 16-bitową wyróżnia się wolniejszym tempem prowadzenia akcji i dużym naciskiem na eksplorację. W każdym razie polecam oba tytuły. Pozostając w temacie gry z powolnym sterowaniem, Ghost Song nie ma sobie równych. To platformówka, gdzie jeden nieostrożny ruch może kosztować nas życie. Produkcja, mimo iż klimatem przypomina gry z serii Metroid, tak naprawdę jest Souls-like'iem z oprawą graficzną przypominającą tę z popularnego Hollow Knighta. Czy każdemu przypasuje ten typ rozgrywki? Zapraszam do obejrzenia naszej pełnej recenzji, by przekonać się osobiście. Najnowsza propozycja w zestawieniu. Roguelite platformowy z elementami Metroidvanii zaskoczy nas dla odmiany bardzo dynamicznym systemem walki i wieloma sekwencjami platformowymi. A ciekawym, wartym odnotowania elementem gry jest przełączanie się pomiędzy trzema postaciami. Każda z nich ma oddzielną historię, etapy i bronie. Choć jak nieco pokombinujemy, możemy skrzyżować ścieżki każdej z nich. Dlatego właśnie Trinity Fusion warto sobie zapisać do wishlisty. Gdybym miał polecić grę, która Metroidem wzorowała się najbardziej, bez zastanowienia wymieniłbym omawianą obecnie produkcję. Niestety jest to hardkorowy roguelike, gdzie po śmierci zaczynamy zabawę od nowa z zachowaniem mikroskopijnego progresu stałego. Ale popatrzcie sami, bohater, jego ruchy, rozkład i projekt poziomów, no czysty Super Metroid.
A teraz gra nieco już zapomniana. Świecąca prym w czasach siódmej generacji zaskakiwała nas miodnością rozgrywki i świetnym zaprojektowaniem poziomów. Do dzisiaj ciężko jest stworzyć grę 2,5D tak dobrze wykonaną i mięsistą. Szkoda, że nie pokuszono się o jakiś remaster na obecne generacje konsol. No ale pececiarze możecie ją wciąż ograć. A na koniec w sekcji gier już wydanych gość specjalny, Kocia Samus. Gatto Roboto może nie jest grą długą, jednak forma podania tej produkcji jest nietypowa. Pomijam już fakt wykorzystania dwóch kolorów, ale chodzi o minimalizm, dzięki któremu można było skupić się na wyjątkowej dynamice gry. Powiem wprost, kiedy odpalisz Gato, od razu przejdziesz go ciągiem. Gdyby Predator dostał swoją grę platformową, ta wyglądałaby mniej więcej jak Moadra. Gra, która zapowiada się doskonale, ma wyróżniać się niesamowicie zwartą akcją, fantastycznymi animacjami i gęstym, ponurym klimatem. A dodatkowo klaustrofobiczność i dziwność przedstawionego świata. Szkoda tylko, że od 4 lat nie mamy daty premiery. Gra, która zapowiada się na duchowego spadkobiercę Super Metroida. Ogrywałem demo tej produkcji już ponad 2 lata temu i nie mam pojęcia, dlaczego jest ona tak długo w produkcji. Miała wszystko, by stać się doskonałym zamiennikiem za dwuwymiarową Samus. Trzymamy kciuki, by twórcy wydostali się wreszcie z produkcyjnego limbo i podali datę premiery. Połączeniem Hollow Knighta i Metroida jest Kosmiczna Świnia. Gra, którą ograć obecnie możecie w formie demonstracyjnej na Steam, zapowiada się na dobrą i wymagającą zabawę. Niestety również bez konkretnej daty emisji, jednak skoro zadebiutowała na Steam Next Fest, być może świniak stoi tuż za zakrętem? A na koniec jedyna gra, która ma już potwierdzoną datę emisji. Mam okazję ogrywać ją przed premierą i muszę przyznać, że jest naprawdę dobra. Eksploracja dziwnej planety, która wypełniona dziwactwami, na każdym kroku będzie chciała pozbawić nas życia. Dobra responsywność sterowania, miła dla oka oprawa i wyjątkowy klimat eksploracji planety a la Mars sprawiają, że na The Mobius Machine warto czekać. Gdybym miał robić recenzję, dałbym tej grze ocenę sztosik.
To już wszystko na dzisiaj. Czy uwielbiacie franczyzę Metroid? Jeżeli tak, to koniecznie podzielcie się swoimi ulubionymi częściami w komentarzach. Dziękuję za obejrzenie tego materiału do końca. Gorąco zachęcam, byście zostali z nami i w przyszłości słuchali kolejnych Indyczych Opowieści.